No, e, godzina dwudziesta druga <clears throat> trzydzieści coś. Jestem w Venlo na małym boisku. E, o takie małe, o. Takie małe jest boisko. Tu mi już mignęło, że to jest okrągłe, ale jeszcze nie wiem, co to jest. O, sorry za światło, ale nie dysponuję teraz lepszą latarką. Moment, ostrość. O, grubo. Coś grubo pociągnę. Oho, czekaj, moment, pinpointer wyłączę. tysiąc sześćset. Nawet nie wiem jeszcze, co to jest. O, grube sreberko. Znaczy cienkie, ale grube. <laughs> Pięknie. A to jest wykrywacz. Gorąco polecam. Maszyna do zadań specjalnych na śmietniki, boiska i nie tylko.